Cześć, witamy na kanale MOTOWAY. Ja jestem Kuba, za kamerą Maciek. W poprzednich odcinkach opowiedzieliśmy Wam już, jak wygląda koszt zakupu samochodu do sportu, który możecie obejrzeć tutaj. Zaprezentowaliśmy Wam też przykładowy koszt wyjazdu na track day, który możecie obejrzeć tutaj. A dzisiaj chcieliśmy Wam zaprezentować, jak, z jakimi kosztami należy się liczyć, kiedy jeszcze dodatkowa rzecz nam się wydarzy w postaci na przykład przypieczętowania szykany. Zapraszamy. I oglądając samochód po uderzeniu, było mniej więcej sto dwadzieścia sto trzydzieści na godzinę i taka szykana solidna z opon, to zobaczycie na onboardzie, bo udało się to złapać. Myślałem, że z samochodu została miazga. Po wyjściu widzę, że koło jest na, na miejscu, więc nie ma jakiejś strasznej tragedii. Pytanie, jak mocno tam weszło uderzenie, bo też mam obawy, czy gdzieś silnik się nie oberwał, żaden płyn chłodniczy nie wyleciał, może pasek się urwał klinowy, bo zapalił się akumulator, ale to by wszystko było nic. Najważniejsze jest, żeby żadna część konstrukcyjna samochodu nie dostała, a poszycie to mnie nie boli. Jeśli jest wariant delikatny, czyli samo poszycie, no to mamy maska, błotnik, zderzak, lampa, może coś tam naciągnąć, jakieś elementy i jesteśmy w domu. Także czekamy, aż tutaj chłopaki z R S T nam to obejrzą i będzie werdykt, co dalej. Jeszcze możemy otworzyć maskę i zajrzeć, czy się coś nie urwało. Albo właśnie może będzie można już coś więcej powiedzieć, co tam się wydarzyło. Tak patrzyłem po prostu pierwsze co tutaj na chłodnicę, czy się nie, czy nie dostała. No pasek jest, chłodnica nie cieknie. E, nic tutaj takiego nie widać grubego. No ale czasem to może być coś właśnie w środku pod spodem i to jest ten taki werdykt, na który czekamy, czy tam coś poważniejszego się nie stało. No ale, no ale na otarcie łez mamy już elementy w kolorze, elegancko dobrane. Zawsze najfajniej kupić w kolorze. Choć do, do trzydziestoletniego gruza, to jak <laughs> po miód, to do ula.
Ale jednak się udało. Zderzaczek też elegancki. W pakietowe nie inwestuję, bo daję mu jakiś pięć track dayów i będziemy znowu szukali. To są najgorsze elementy. Jeszcze lampę też mamy. I elementy były mniej więcej sto, sto pięćdziesiąt i lampa też ze sto pięćdziesiąt. Także jeszcze można to w jakichś ludzkich pieniądzach dostać. A gdzie to jest? Piękna jest. Dzień dobry. Wiesz, no tak, na zielono się świeci.
No i elegancko. I na ile strzałów to wystarcza?
Milion.
Ta.
Tak, to jest kilkadziesiąt strzałów.
Tak?
Z pięćdziesiąt
Ale od, na jednym ładowaniu.
na jednym ładowaniu.
O kurwa. No bo tak naprawdę to wszystko poszło w ten spornik, zobacz. Jaki banan. Naprostuję go i, i psiknę.
Z młota.
Albo tu pasem po prostu wyciągnę. Może.
A chłodnica jest nie, w ogóle nietknięta.
Tak, nieruszone, nie. Nie. Koła nic nie zostało, układ kierowniczy, wszystko spoko. Żadnych luzów nie ma, nic. Tak naprawdę jakby nie ten rozrusznik, to mógłbyś pewnie dalej jeździć.
Ja byłem przekonany, że tam jest urwany silnik po tym walnięciu ze stu trzydziestu i że jest kaszana, nie?
No, zderzak, błotnik, lampa. Najbardziej ucierpiała, nie? No z tą maską tylko będzie najtrudniej. Zapięcie najgorzej, nie?
Zapięcie.
Do zawiasu.
I co, mówisz, że jakby tego nie było, to by...
No to na pewno chłodnica by wpadła tutaj w cały osprzęt. Pewnie koło pasowe by ucierpiało, może micha.
W zapisie, bez stresu, akcja.
Więc <clears throat> Marcin nam mniej więcej powiedział, jak wygląda sytuacja. Mogło być dużo gorzej. Sprawdził się wariant bardziej optymistyczny. Eee, oczywiście przy okazji tej, tych napraw jeszcze robię inne rzeczy, jakaś wymiana oleju i jakieś inne detale do poprawy. Ale zaczynając od, od samej naprawy, to koszty robocizny sześćset pięćdziesiąt złotych netto i mamy pogięty wspornik chłodnicy, naprostowanie i pomalowanie, zderzak do wymiany, błotnik do wymiany, lampa lewa do wymiany, co urwane mocowanie maski, naprawa, zwarcie w instalacji w rozruszniku i to jest tyle, jeśli chodzi o pracę. Z elementów, no to tak jak mówiliśmy, zderzak, błotnik, yy, lampa, yy, odpowiednio zderzak sto pięćdziesiąt, błotnik sto, lampa ze dwieście, czterysta pięćdziesiąt za te elementy, sześćset pięćdziesiąt naprawa, to mamy tysiąc złotych za ogarnięcie samochodu. I jeszcze dochodzi olej z filtrem oleju cztery stówy, no bo to zawsze tak jest, że jak już oddajemy gruza, żeby zrobić coś konkretnego, to zawsze się jeszcze dwie, trzy rzeczy dojdą. Więc w sumie finalnie za to wszystko będzie dwa tysiące razem z, z elementami, z całą robocizną, z olejem, jeszcze jakieś kilka dupereli.
Zapis, akcja.
<laughs> W dzisiejszym odcinku chcieliśmy pokazać, że decydując się na motorsport amatorski, to oprócz policzenia zakupu budowy auta, oprócz policzenia wyjazdu na track day, też trzeba brać pod uwagę, że raz na jakiś czas niestety coś takiego nam się przydarzy i to jest nieuniknione. Naturalną koleją rzeczy jest, że przepychamy granice i coraz szybciej, coraz szybciej chcemy w dany zakręt wejść, aż w pewnym momencie okazuje się, że aha, to już jest za szybko, ale no te limity są ciągle badane, więc nawet jeżeli sobie postanowimy, że będziemy jeździć ostrożnie, prędzej czy później coś takiego się przydarzy. W tym przypadku, no to tak jak podaliśmy, koszt mniej więcej wyszedł dwa tysiące za ogarnięcie auta i te sumy będą się pojawiały. I jakoś to trzeba sobie wkalkulować co któryś miesiąc do całego budżetu rajdowania. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i zapraszamy do kolejnych odcinków. Cześć!